Konfiguracja poczty e-mail. Dotknij ikonę aplikację znajdującą się na ekranie głównym, a następnie wybierz e-mail. W polu tekstowym adres e-mail wpisz swój adres poczty e-mail. W polu tekstowym hasło wpisz hasło dostępu do Twojej skrzynki e-mail. Dotknij Dalej. Telefon spróbuje automatycznie skonfigurować Twoje konto e-mail. Jeśli próba automatycznej konfiguracji zakończy się niepowodzeniem, wybierz opcję Konfiguracja ręczna i wypełnij brakujące pola. Konto zostało automatycznie skonfigurowane. W polu tekstowym Nazwij to konto wpisz nazwę dla Twojego konta e-mail. W polu tekstowym Twoje imię i nazwisko wpisz nazwę, która będzie pojawiać się w polu od wysyłanych wiadomości. Aby zakończyć konfigurację konta, dotknij Gotowe. Konto e-mail zostało utworzone, a skrzynka odbiorcza została zaktualizowana. Teraz możesz wysyłać i odbierać wiadomości e-mail oraz dodawać do nich załączniki. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematu Wysyłanie i odbieranie wiadomości e-mail. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.